Oliwia, jak tam samopoczucie miesiąc przed rozpoczęciem Tańca z Gwiazdami?
No, mm, stresująco. Mm, no, czuję trochę dużą presję, ale no, zaczęłam teraz treningi, więc y, trochę się już oswoiłam z faktem, że e, zaraz będziemy e, tańczyć i występować na scenie, więc e, nie jest, nie jest, nie jest źle.
Powiedziałaś, że czujesz presję. Czy wynika to z tego, że wszyscy nazywają cię największą gwiazdą tej edycji i mają jakieś tam oczekiwania wobec ciebie?
O matko, to nawet ja o tym nie wiedziałam, że nazywają mnie największą <laughs> gwiazdą tej edycji.
No to już wiesz. To z czego wynika twoja presja?
E, ja się tak nie czuję. Mm, Nie wiem, no szczerze mówiąc ogólnie, w sensie st- y, ogólnie stresuję się e, występowaniem i tymi występami i e, no bo to jest na mnie nowość, więc no trochę po prostu się stresuję.
Dobra, a presja społeczeństwa? No bo wszyscy na ciebie czekają. Czujesz to?
Nie. Nie.
A czujesz, że jest bardzo duże zainteresowanie twoją osobą aktualnie?
E, no czuję, ale szczerze mówiąc e, nie przejmuję się tym za bardzo.
A jak podchodzisz do plotek, które pojawiają się w sieci?
E, no nie czytam. Mam, nie, nie czytam, nie, jakby nie, nie interesują mnie ono, tak może.
A ty się z biegiem czasu tego nauczyłaś? Czy to, jak to było, nie? Że najpierw czytałaś, denerwowało cię i później stwierdziłaś, że nie czytam, czy nigdy nie czytałaś?
E, no ja byłam generalnie nauczona przez tatę, żeby tego nie czytać, żeby się nie przejmować i tak jakoś to mi się, e, tak powiem, wrodziło w krew. <laughs> Że tak, rodzinne tradycje, nie czytaj tego.
<laughs> Rodzinne tradycje.
<laughs> Dokładnie.
Dobra, a jaki najśmieszniejszy nagłówek na swój temat przeczytałaś?
O matko, nie pamiętam szczerze mówiąc. Chyba, nie wiem, nie pamiętam.
No ostatni.
Mm, Ostatni, <laughs> to to, co powiedziałeś mi o tej produkcji.
<laughs> Że balujesz za hajs Polsatu.
Za pieniądze. Tak, tak, tak właśnie jest, tak, to wszystko <laughs> prawda. No to, to, to chyba właśnie była ostatnia najgłupsza plotka, jaką słyszałam <laughs> od ciebie, jeszcze dowiadując się, więc tak, to ta.
To czekamy na kolejne, bo na pewno będzie ich bardzo dużo.